Houston, witam was po prawie dwumiesięcznej przerwie. E, niestety miałem problemy z radiem, nie mogłem się z wami skontaktować z Ziemią, ale wszystko jest już w porządku, żyję i nasza misja cały czas trwa. Aczkolwiek e, zacząłem tutaj troszeczkę przebudowywać naszą bazę, ponieważ ostatnio dzień po dniu cały czas próbujemy odkrywać nowe tereny, a przydałoby się troszeczkę zająć tutaj e, okolicą i... E, czy, czy, czy wy jesteście tutaj na jakimś spotkaniu? Czy to jest jakiś taki pojedynek jak na Dzikim Zachodzie, że jest tu du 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 du?
Nie, przyjaźń zakończyła się z czokletem, teraz tańcząca lama is my best friend.
Tańczo... Chwila, tańcząca lama?
No zobacz, jak tańczy.
Chwila, chwila, chwila. A czy tam przypadkiem... Przecież my tam mamy lamę.
No tutaj mamy własną, personalną, osobistą.
Chwila, czyli to jest... To jest jeszcze inny handlarz? Przecież my tamtego handlarza zepchnęliśmy.
Ze...
Zepchnąłem, okej, już zepchnąłem, no co, już mi będziesz wy, wypominała, mi będziesz, kurczę, tutaj jakieś moje... Yy, halo, panie handlarzu, yy, nie, że, nie żebym był niemiły, nie, nie żebym pana podpuszczał, ale yy, wie pan, jak skończył poprzedni handlarz, gdy nie chciał mi sprzedać?
Ej, ale on jest takim jak... Przestań! Mam jednego przyjaciela na tej wyspie oprócz ciebie i już go musisz...
<laughs>
Słuchaj, ty jesteś zazdrosny.
Uuu, glowstone można u niego kupić.
Okej, a po co by nam to było?
Żeby ładnie zrobić ładną lampę w naszym domu, który jeszcze nie jest rozbudowany do końca.
Wow. Wow. A na którą dzisiaj wyspę idziemy? Znaczy wyspę, to nie są wyspy, to są planety.
No tak, ale wiesz co, ja bym najpierw y, postanowił tutaj troszeczkę powiększyć nasz domek, bo jest dosyć mały. Y, zacząłem tutaj robić już nawet taką małą przestrzeń i można by coś w tym y, kierunku zrobić. Czekaj, birch sapling, mamy dwa różne rodzaje y, tych mm, drewienek.
Czoklet to coś cały czas się coś teleportuje, to i straszny jest taki dźwięk, taki z, z.
No to Enderman.
I nie wydaje mi, nie wydaje mi się, że to jest Enderman, bo po pierwsze go niko, niczy, nikogo, no niczego i nikogo go nie ma, bo ja nie wiem, czy on ma w ogóle płeć. Po drugie, to jest strasznie przerażające i mi się to w ogóle nie podoba. Po trzecie, w ogóle wiesz co, um, um, gdzie ty jesteś?
Um, y, chodzę tutaj cały czas.
Ja nie wiem, dlaczego ty powiększasz nasz domek, biorąc pod uwagę, że powinniśmy jako priorytet wziąć wyniesienie się z tego miejsca.
Najpierw trzeba zrobić badania, najpierw trzeba wszystko posprawdzać. To nie jest takie hop siup, to nie po to miliardy, miliardy dolarów z NASA przyszły, żeby zrobić tą misję, zorganizować.
A NASA ci powiedziało, że będziesz musiał się użerać z jakimiś tańczącymi lamami oraz...
O lamach mogłem wiedzieć, ale o zielonowłosych kosmitach to nie.
Spróbuj do mnie powiedzieć cokolwiek. Tak w ogóle, wiesz co, chodź, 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 coś ci pokażę.
Tak?
Poszłam na tamtą wyspę z myślą, że o, tam jest owca, my nie mamy łóżek, więc fajnie by było y, właśnie owcę tutaj wziąć i y, odkleić jej trochę rzeczy. A wiesz, to tam nie jest, nie ma owcy.
Gdzie owca?
Tam nie ma owcy.
Gdzie tutaj?
No, a to wyglądało jak owca.
E, są dwie pandy.
E, jest... O, mamy misia polarnego!
Skąd on nam się wziął? Czy misie polarne nie powinny mieć jakoś, nie wiem, może tego, tej polarności, jakiegoś śniegu, białych, White Christmas, I gave you my heart?
E, a czy tu... Może po prostu tu jest... E, e, but the very next day... E, chociaż nie, poczekaj. Jeszcze nie, jeszcze, jeszcze miesiąc. Poczekajmy ten miesiąc przynajmniej, aż się reklamy w telewizji zaczną, to będziemy mogli sobie śpiewać.
Jakie reklamy? Ty masz telewizję?
E, no oczywiście, że mam, a ty, ty nie masz telewizji? E, nie masz... Nie ma, nie ma międzygalaktycznej kablówki jak w Ricku i Mortim?
Um,
Ach, przepraszam, bo musisz mieć bardzo wysokie I Q, żeby móc oglądać Ricka i Mortiego, ponieważ humor tam zawa...
co masz w ekwipunku?
Słucham?
Co masz w ekwipunku?
Dużo rzeczy, bar- bardzo dużo ważnych rzeczy.
Wywal wszystkie te rzeczy.
Spróbuj mnie trafić, a stracimy wszystko. <laughs> Spróbuj mnie trafić.
Zaraz sam spadniesz.
<laughs> Stoję na krawędzi. Spróbuj mnie uderzyć, a stracimy wszystko.
To wywal wszystkie rzeczy, nie będziemy mieli tego problemu.
Nie będę wywalał rzeczy, bo, bo musimy zrobić domek. Potrzebujemy ładnej podłogi, ładnej posadzki, wszystko trzeba ogarnąć. A jak będziesz miła i mnie nie będziesz zabijała jak zwykle, ty, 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 nie wiem, to jakieś kurcze woje, wojenne kosmi-, wojenni kosmici, słuchajcie, bo, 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 bo normalnie, norm, no, normalnie to by nie podsłuchiwali i by nie było takiego problemu, ojoj.
Wiesz, że ja cię słyszę.
E, e, Gaenali?
Słucham.
Chodź, bo jest problem. E,
O, nie! E, co za...
co tu się...
Czy...
O, e, okej.
Co, co on robi? Co?
Okay.
Ej, a...
<laughs>
Czy on... A...
Czekaj, czy można ją rozhuśtać? Masz łuk?
Przestań! Przestań!
<laughs> Nie, dobrze.
Zostawmy ją.
Dobrze, niech sobie, niech sobie, niech sobie wisi.
Ej, ale to jest bezpieczne dla niej? Nie udusi się?
No tak, to... No, nie, bo...
Chyba za... A, nie, wiesz, to jest taka huśtawka za brzuch ją pewnie.
Ona nie jest, ona nie jest za szyję, tylko jest za ten ubranko i to jest takie bungee, ona po prostu się buja. E, ale powiem ci, że musimy zrobić ładną podłogę.
Wiesz co?
I jeśli chcesz się przydać, czy u ciebie w, u ciebie w twoim dziwnym kraju, na dziwnej planecie jest coś takiego jak podłoga w domach?
Czoklet? Nie, nie chcę.
Jeśli jest, jeśli jest taka skomplikowana...
Wiesz co, ja nie wiem, słuchaj, jeżeli ty mnie bie... Stop, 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 stop. Musimy sobie wytłumaczyć jedną rzecz. Człowieku, ty brudny, ohydny człowieku, który prawdopodobnie pewnie myje się raz na tydzień. Ja byłam z rodziny królewskiej.
Co?
Czy ty rozumiesz to słowo? Tam, gdzie ty nigdy w życiu nawet nie dojdziesz.
Aha, czyli nie brudziła. Nie bru-, nie brudziłaś sobie rączek takimi, takimi plebejskimi rzeczami, jak robienie podłogi.
Absolutnie.
Rozumiem, obrażam się. Koniec, koniec, koniec.
Wiesz co, zróbmy tutaj sobie takie okno i...
Jestem top jeden procent ludzi na świecie, którzy wylecieli w kosmos. Wiesz, ile milionów ludzi by chciało to zrobić tak jak ja? Jestem, jestem elitą społeczeństwa. Wiesz, ile wywiadów bym przeprowadził w różnych telewizjach, jakbym wrócił na ziemię? No właśnie.
Wiesz co, zaraz możesz być tą elitarną ziemią, albo możesz być elitarną gwiazdką tutaj na tym niebie i będzie...
E...
Uwierz mi. Uwierz mi, jeszcze jedno słowo i nie interesuje mnie, co mam w ekwipunku, naprawdę.
Dobra, to robisz tą podłogę, czy nie robisz mi podłogi?
Um, a z czego byś chciał?
No, rzuciłem ci drewno, jest takie różowe. Chyba ci rzuciłem, razem z siekierką.
A, dobra, jest. Wiesz co, ja proponuję zrobić tutaj taką, um, takie okno, żebyśmy codziennie oglądali naszą balansującą lamę, bo ona przypomina mi o szczęściu w życiu.
Wiesz co, ja myślę, że ona nie będzie... Myślę, że ona nie będzie balansowała do końca swojego życia tutaj.
Nie, właśnie ona, zobacz, jakie ona po prostu, to jest szczęście, ona sobie się wspaniale bawi, jak na nią patrzę, to sobie przypominam o moich szczęśliwych chwilach, kiedy jeszcze byłam szczęśliwa, a nie, byłam tutaj.
W sensie, wiesz... Myślę, że nasz... <clears throat> Myślę, że nasz... E... <laughs> Myślę, że nasz tutaj handlarz e, może się niedługo przypadkowo e, zsunąć, więc ja bym uważał.
Przypadkowo spróbujesz go dotknąć.
Ja go nie dotykam.
Obiecuję go, sp- spróbujesz go dotknąć.
Lama go...
Słuchaj, ty już za dużo rzeczy.
Lama go ściągnie, zobaczysz. Lama go weźmie i go popcha w dół.
Przecież hej, jeżeli on ma taką siłę, że tę lamę balansuje dosłownie na jednej lince, jednym ramieniem, no ja wiem, że ty sobie tego nie możesz wyobrazić, ponieważ ostatni raz na siłowni byłeś może pięć lat temu.
On ma przeciw... Ma przeciwwagę po drugiej stronie. To jest, co, co, co to ma być? Co to ma być? Jakiś konkurs obrażania tutaj najlepszego kosmonauty na świecie? Ja, ja się tak nie... Ja tak nie... Nie chcę, żeby tak było.
Najlepszy kosmonauta powiedział on. Wiesz co, to w takim razie ja jestem najlepszym elfem. I co, wierzysz mi?
Nie wiem. Skoro mówisz, że jesteś z rodziny królewskiej?
No to nie znaczy, że jestem najlepszym elfem, nie wygrałam żadnych konkursów.
<laughs> Ale jakby ktoś próbował powiedzieć, że nie jesteś, to byś nas, na, pewnie swojego jakiegoś ojca króla nasłała, nie? Hmm? Hmm?
Wiesz co, tylko dla ciebie, powiem ci szczerze. Ja, jak my się rozstaniemy tutaj, po tym, po tej planecie, to...
Ja nie chcę z tobą w ogóle tutaj w ogóle rozmawiać. Jesteś jakimś, jesteś straszna, jesteś bardzo niemiła, najgorszy, najgorszy kosmita, z jakim miałem do czynienia i...
A miałeś z innymi?
Nie.
Okej, to, to...
Jesteś pierwszym, jesteś pierwszym stworzeniem, które zauważyłem na tej planecie, dopiero potem zobaczyłem krowy i inne. O właśnie, tak, dosłownie. Krowy yy, kosmiczne są dużo ciekawsze niż ty. Do widzenia. Idę sobie. O, o, o nie, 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 wiedziałem, wiedziałem, że będzie biegła za mną, nie. Du, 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 du. Nie.
Wiesz co, mo...
O, o, dobra, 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 nie, nie, wiesz co? Czekaj.
A!
Pogódźmy się. Peace, pokój na, na świecie, tak? No, nie, nie, pokój w, na wszechświecie. Bądźmy wo- wobec siebie mili i przyjemni. Um, tak, nie?
Do widzenia. Zostajesz tam, tam z nimi. Zostajesz tam z nimi. Ja już cię tutaj nie będę niańczyć. O.
E,
Nie próbuj nic zabudowywać, będę się patrzeć. Będę ci się patrzeć na ręce. Spró- Już widzę, co trzymasz. Co trzymasz, brat?
la, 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 la.
<laughs>
<laughs> La, la, la.
O, żeby tylko nie spaść. La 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 la
Wiesz co, życzę ci, żebyś skończył jak wszystkie te takie szkieletory właśnie.
la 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 la.
Okropny jesteś, jesteś najgorszy, jesteś najgorszym towarzyszem, którego miałam kiedykolwiek. Idź sobie.
Już tylko zjem chlebek, poczekaj.
Już chleb jadł.
Słuchaj, mamy, mamy powiększony troszeczkę domek.
Słucham.
Mm, trzeba będzie zrobić jeszcze dach.
Ale po co? Powiedz mi po co? Po co powiększyłeś ten domek? My to, ja tutaj nie zostaję na długo. Ja zaraz po mnie przyjeżdża jakaś kosmiczna taksówka i...
Jakoś przez ostatnie, przez ostatnie sześć, sześć dni? Sześć <coughs> odcinków. <coughs> Jakoś nikt po ciebie nie przyjechał. Więc dlaczego tu ze mną jesteś cały czas? Dlaczego sobie nie pójdziesz?
Lama!
E, co lama?
Lama!
<gasps> Lama!
Lama! Gdzie ona jest?
<laughs> Co się stało z lamą?
Gdzie jest la...
O nie, moi, moi drodzy.
E... Zrzucił ją!
Co?
Zrzucił ją!
Nie, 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 nie.
Widzę tylko go, nie ma żadnego, nie ma żadnego lam. <gasps>
Słuchaj, nie, my się tak nie bawimy. E, przede wszystkim świeczka dla lamy, a ja tu zaraz, ja tu zaraz wyjaśnię kolesia. Nie, ja to nie poz...
Nie, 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 hej, on się nam przyda.
Ja go zaraz.
Nie dotykaj go!
Ale, ale lama.
Może się tak zbalansowała, że jej się niedobrze zrobiło i przeciwwaga, wiesz, przeszła.
Ale lama. Ale lama.
No ale zobacz, w ogóle co to za typ? On, co zrobił z tymi lamami? I żadnej już nie ma, tylko on sobie tak się...
Ale lama.
I tak jej nie lubiłeś.
Lama.
I tak jej nie lubiłeś. Śmiałeś się z niej.
Bo dyndała.
To nie jest właśnie pod może jej się smutno zrobiło i po prostu stwierdziła, że woli przebywać w przestrzeni kosmicznej niż z tobą.
Dobra, słuchaj.
Słucham.
Ja proponuję na pogodze...
Szkielety. Mhm.
Na pogodzenie się.
Tak. A kto się chciał godzić? Kto się...
Ja chcę się z tobą pogodzić i proponuję pójść zobaczyć kolejną wyspę.
Um, ale...
Tylko gdzie? Chwila, gdzie jeszcze nie byliśmy? To jest pytanie.
Wiesz co, jeszcze tutaj są dwie.
Byliśmy tu, byliśmy tu, byliśmy tu. Mamy tą taką wyspę z jakby konstrukcją dziwną. I mamy wyspę taką lodową. Proponuję do tej z konstrukcją dziwną.
E, poczekaj. Stop. Nie wziąłeś pod uwagę tego, że przecież jest noc.
E, tak.
I jak my tam pójdziemy i zaatakują nas jakieś
E, a masz inne wyjście? Mamy jakieś łóżko?
bicki.
No właśnie. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Jesteśmy bezpieczni. E, nic tu się nie dzieje. Wszystko jest perfekt. O, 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 nie jest perfekcyjnie. Zapomniałem, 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 zapomniałem.
A, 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 a.
E, e. Czy możemy go jakoś stąd...
Nie, ja wychodzę. Ja się schowałam w tem. Ja się schowałam w rakiecie. Ja nie wychodzę, dopóki go nie pokonasz.
Dobra, on wraca. On, on sobie idzie na drugą wyspę. Dobra, super.
Na pewno.
Tak.
Nie oszukujesz mnie.
Nie oszukuję.
Jak wyjdę, to nie dostanę strzału w twarz.
Nie dostaniesz. Obiecuję.
Y, mamy... Z czego... Z czego mieliśmy prismarin?
A wiesz, że nie pamiętam?
Bo mam bardzo dużo prismarinu. Czy masz może bardzo dużo jakiegoś surowca, z którego można by zbudować drogę?
Mm, mam ten, to drewno, które mi dałeś.
E, wiesz co, to poczekaj, wezmę o to.
Hej, ale czy to nie jest ten sam... <gasps> Crips, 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 Crips.
Gdzie Cripsips?
Crips, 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 Crips.
Sip, sip. A to nie, to dru- po drugiej stronie, to tego...
Tak w ogóle wiesz, czekaj, czy to nie jest ten koleś, który próbował nas zaatakować, ale wszyscy jego koledzy spadli i on, i on teraz samotnie sobie tak chodzi po, po kosmosie i myśli sobie, jejku.
Tym się nie martwimy. Tak, to jest, to jest dokładnie ten. I on tu cały czas jest. Dokładnie.
End, kosmiczny ender, czoklet, tu, tu, jest, tu, tu nie jest bezpiecznie dla naszych noob, noob, noobów.
Spokojnie, spokojnie, wszystko w porządku. Ja tu sobie tylko tą terakotę troszeczkę poniszczę, żeby się do tamtej... Słuchaj, to jest, to jest jakaś starożytna kosmiczna świątynia. Tutaj mieszkali jacyś inni starożytni kosmici.
Czy ja wiem?
Starożytni kosmici, rozumiesz? Tak jak w tym programie telewizyjnym Starożytni kosmici.
Um, właśnie miałam mówić, że chyba za dużo się tych swoich kanałów naoglądałeś.
Starożytni kosmici. Ej, a co jeśli oni, co jeśli pójdę do nich i zapytam się ich, czy zrobili, czy zrobili piramidy i się okaże, że zrobili? O nie, ja muszę, ja muszę być na to gotowy. Uwaga.
Jeżeli um, tak jakby oni są kosmitami, o których myślimy, że są.
Znaczy, razem wyginę, raczej wyginęli. Chociaż ty powinnaś wiedzieć, bo jesteś kosmitką.
Jestem elfem.
Jak, jakim elfem?
Przestań być rasistą.
Jesteś kosmitką. Elfem? Co? Co? Co się stało? Przestraszyłaś mnie. Co się stało?
Zaatakował mnie to perfidny nietoperz!
Nie topesz?
Nietoperz!
Skąd?
Z nieba!
What? Wiem jaki. O, o, on tu... Czy on tu jest? Czy on mnie będzie atakował?
Ja nie wychodzę stąd, ja idę do domu. Ale teraz będzie jeszcze gorzej, bo nie mamy łóżka.
Yy, to wiesz co, ja go może zabiję.
Nie wydaje mi się, że ci się uda.
Albo... Bo, dobra, to trochę się cykam, szczerze.
Ja stąd sobie idę, elo.
Czy on mnie będzie atakował w ogóle, czy nie?
Tak w ogóle, czy ty masz jakieś jedzenie, człowieku?
Yy, mam elfie.
Czyli?
Mam chlebek.
A, okej, to nie wiem, czy na długo ci starczy.
Ej, on mnie nie atakuje w ogóle.
To czemu mnie atakował? atakował?
Hmm.
No perfidy, zabij go, zabij go, jak ciebie nie atakuje, to, to się, to nic ci nie zrobi.
Nie, nie mogę, nie mogę go zabić, bo on jest na górze.
No to ja nie wychodzę z rakiety. Ja nie wychodzę z rakiety. Ty zrób, zrób całą drogę, ja się wtedy przetransportuję rakietą, jak już zrobisz drogę.
To ja... To wiesz co? Ja mam pomysł. Dołączę do ciebie w rakiecie i sobie poczekamy, co?
Um, a jesteś za blisko.
Poczekajmy. Poczekajmy sobie, aż się wszystko uspokoi, będzie miło, przyjemnie i będziemy mogli sobie wtedy...
O, chyba, chyba jest dzień, chociaż nie, nie widać, bo kosmos jest cały czas taki sam, ale wydaje mi się, że jest dzień, więc
Chrapiesz w nocy. Czy mogę sobie zrobić z kosmicznego um, wosku jakieś może zatyczki do uszu?
uważaj, bo jest znowu nasz ziomeczek tam.
A, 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 ale wiesz co, ja go bardziej, on jest taki bardziej smutny niż, niż ten. Zobacz, jaki on po prostu jest samotny, do końca życia będzie chodził w przestrzeni kosmicznej, pewnie dostał...
I dobrze mu tak.
E, tak w ogóle, czoklet, ten, ten... Przepraszam cię, ja nie, nie chcę być niemiła, ale ten e, most to sobie normalnie można o kant ucha.
Troszkę, troszkę krzywy, jest troszeczkę krzywy, przyznaję, odrobinkę. Ale tylko odrobinkę.
O.
Pyk. Tu, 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 tu.
Wenus! Myślisz, że tutaj będą ładne kobiety?
E. <laughs> Wiesz, <laughs> mam nadzieję, fajnie by było jakby jakieś... Mm. A halo? Pięk, piękne kobiety? E, halo?
A!
E, co?
Jest, ale taka bardzo stara!
<gasps> Poczekaj. Tu mam e, oko kolejne. Jaka by...
Czoklet, pomóż mi!
<gasps> Kobieta? Poczekaj, czekaj, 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 czekaj. <clears throat> O nie! O, dobra.
Tu jest taka bardzo stara, chodź, pogadaj z nią.
<clears throat> Dobra. E, no hej. Oj, dobra, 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 nie. Myślałem, że mnie może... Myślałem, że mnie może polubi. E, nie mam żadnego miecza ani nic, więc mogę ją tylko... Ki- Dobra.
To, to ja mam walczyć?
Kilofem. Ej, ale tu nie ma żadnego skarbu.
Jest rakieta.
Co mi po rakiecie, kiedy nie ma skarbu? Ja chciałem skrzynę.
No przecież na pewno gdzieś jest skrzy...
Jest, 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 jest.
Co jest w niej?
Nic takiego nie było, wiesz. trzy, trzy T. E, nic takiego nie było ciekawego w tym. Mm, w tej skrzynce.
A ja?
Co ty?
Ja też chcę mieć taki hełm.
Jaki, jaki chemia? Nie wiem, o czym, nie wiem, o czym ty mówisz.
No wiesz, no ja wzięłam wydajność trzy oraz ostrość dwa, więc...
No właśnie, więc nie masz co tutaj... E...
Czoklet, pokaż mi ten hełm, ja chcę go przymierzyć. Ja tylko przymierzę. Obiecuję.
Wcale nie.
Obiecuję, tylko przymierzę.
Ukradniesz?
Nie ukradnę, oddaj mi.
No dobra, masz. Co my tu mamy pod spodem?
E.
Czy jest tu jakaś...
<laughs>
Co? Ehehehe.
Pasuje do włosów.
No to co?
<laughs>
Sugerujesz, że... Sugerujesz coś?
Nie. Ale hej, ty, na, ty i tak nie walczysz, nie masz miecza, więc ja się tutaj nie...
Czy coś tu pod... Czy coś tu... Ej, w tej wyspie nic nie ma.
Nie, ale jest y, ten, arbuzowa podłoga. Możemy trochę wziąć i zrobić sobie w domu arbuzową podłogę.
Tu nic ciekawego nie ma.
Arbuzowa podłoga!
No ale no... Ale nie, to jest Netherwart block.
Ej, tam jest oko!
Co?
Byli...
Ominęliśmy jedno?
Ty ominąłeś.
Y, chwila, czy tu nie ma przypadkiem jakiegoś... <gasps> Tu jest jeszcze, zobacz, zobacz, ten taki pyciek. Ten pyciek.
Jaki pyciek?
Tutaj. Pyk.
A, pyciek.
Wenus jest pokryta e, chmurami zrobionymi z... O, z bardzo trującego kwasu.
Jakiegoś kwasu.
To by, to by, to, to by było idealne odzwierciedlenie kobiet.
Okej.
Niby taka fajna, niby taka ładna, ale pokryta kwasem. I, i zabije cię, jak tylko ją... Tak. Dokładnie.
Nie rozmawiam z tobą. A ty wróć po to oko. I nie, stary, po co idziesz tak, jak ja można sobie rakietą przy ten, przytoczyć się.
Można, ale ja jestem, ja jestem, ja jestem analogowym człowiekiem, który używa analogowych nóg do analogowych czynności.
I jesteś analogowym i przyleciałeś tutaj w rakiecie.
No bo na piecho...
I cały czas rozmawiam przez jakieś głupie radio.
No bo na piechotę nie przejdę przecież, no.
Tak w ogóle...
Dobra. Na pierścieniu. Hop, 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 hop.
Gdzie ty poszedłeś? Po to oko?
Pyk.
Serio poszedłeś?
Tak, i mamy cztery oczy, więc proponuję teraz...
To pójdź do tego portalu.
O, o! E,
To portalu?
e, mam problem.
To brzmi jak twój problem.
E, to ja może naokoło sobie przejdę po całym pierścieniu.
Co się dzieje?
E, ja sobie naokoło zrobię.
Um, bo jesteś analogowym człowiekiem?
Tak, a jak analogowy, prawdziwy człowiek, analogowo przejdę sobie naokoło, proszę bardzo. Wszystko w porządku, wszyscy są szczęśliwi, wszyscy się cieszą.
Czy ja wiem?
Mamy creepera na księżycu.
Gdzie?
E, czy to był księ...
A nie, to nie naszym. Dobra, to, to może się być żyć.
Hop, dobra. I hop, o, o. Dobra, bumnął, ale to nie ma problemu, nic się nie stało. E, idę, tak, idę zamontować wszystkie oczy, które dostaliśmy.
Ale ty idziesz teraz do portalu? Czekaj, to znaczy, że wrócimy do domu?
Nie wiem, czy starczy oczu, tam chyba jeszcze troszeczkę trzeba było. Chwila, czy to był, czy to było tutaj?
Ale... Czy ty przypadkiem nie...
Tutaj się schodziło, dobra.
Hej, czy ty przypadkiem nie... Um, tak jakby nie zgubiłeś jednego z nich?
Y, nie.
Na pewno.
Raz, dwa, trzy, cztery. Zostało tylko jedno oko.
<gasps> Ale mamy jeszcze te trzy planety do odkrycia!
Mhm. Więc myślę, że spokojnie.
Jeden, dwa, mamy, znaczy, nie, przepraszam, mamy jeszcze, nie, mamy dwie planety do odkrycia i jeszcze słońce chyba.
Poczekaj. Mamy dwie, tak, dwie planety i słońce, więc myślę, że spokojnie.
Nareszcie!
I moglibyśmy sobie z diamentów też trochę wykorzystać na zbrojkę i będziemy mogli w końcu się do tego portalu przenieść. Ale poczekaj, gdzie tu jest... E, gdzie my tutaj startowaliśmy? Stąd chyba, tak? To jest nasz domek? O, to jest nasz domek. Dobra, słuchaj, to ja... Aha, e, możesz mi kask oddać, wiesz, bo pożyczyłaś.
Ale, ale, ale on pasuje do włosów.
Ale ty nie potrzebujesz kasku, bo nie masz tego, nie ma, nie oddychasz przecież, nie potrzebujesz tlenu i tak dalej.
Ale ty masz całą ironową zbroję, a ja nie.
Moi drodzy, znaczy... Mm, trz, moi drodzy, słuchajcie, to chyba na tyle na dzisiaj. Widzieliście, co się dzieje, cały czas kłótnie, cały czas jakieś, ja nie wiem, ona mi, a myślę, że ona mi kiedyś normalnie od, zje głowę i mózg. Ja nie wiem.
Wiesz, że cię słyszę.
Nie słyszysz mnie? Tak więc, moi drodzy, słuchajcie, mam nadzieję, że... Um, mam nadzieję, że ta relacja wam się podobała. Do zobaczenia w kolejnym dzienniku pokładowym. Cześć.